You wanna get behind the wheel, but only one rider. I Chef Bill got me swimming like a diver. Can't let go, I got fans in Okinawa. My heart to Japan, quake losers and survivors. Norway, no, you didn't get my flowers. No way to said better, but the killer was a coward. Face just showered, the minute in the hour. Heard about the news, whole day went sour. Bitter moments got me feeling like a lemon head. Put you in the box just as poisonous as cigarettes. They go my regards, but regardless, I get arrested. Ain't worried about the killers, just a young and restless. Get mad cause a quarter million on my necklace. Do you I never said I was driving reckless. You and I know the jealousy is not impressive. No, I can't stop, I was destined.
Jesteśmy w klubie Forty Kleparz w Krakowie. Podobno jest tutaj zajebista impreza. Jest z nami Michał i Karolina z Silent Zone. Michał, co tutaj się dzisiaj dzieje?
Generalnie jesteśmy dzisiaj tutaj w totalnej ciszy. Wszyscy uczestnicy imprezy tej zabawy dostali dzisiaj e, takie śmieszne nauszniki, trzy różne style muzyczne.
Michał, wróble ćwierkają, że będziecie na Sylwestrze Studenckim w Solinie, w Muszynie i w Białce Tatrzańskiej w tym roku.
To nie będzie debiut. Zeszły rok pokazał, że młodzież, studenci bawili się naprawdę doskonale na, podczas naszych imprez. Było po prostu najlepiej.
Było przezajebiście.
Najlepsza impreza na świecie.
W skali jeden do dziesięciu?
piętnaście?
A co robicie, jak chcecie się napić banieczki przy barze? Zdejmujecie nauszniki?
Yy, staniki.